I masz tak sobie dwanaście. Odebranie radia. Przygotowanie modelu do startu. Poprzedni do lotu przygotowuje się pan Sławomir Trela.
Musi kawałek trasy zrobić, bo przecież ten, ten samochód, wiesz, jak on nie, nie, jest, nie jest na trasie, to, to no, starzeje się też.
Coś się polało.
A, jak dobrze, jakie zimne. Popatrz, jak to może być, że te kurde... Redukcja, kurde.
Ale co, co z redukcją?
Popatrz, ocena statyczna.
To przecież...
I wystartował następny zawodnik, Sławomir Trela. Oryginał miał rozpiętość dwunastu metrów, silnik, silnik Killer, Killer o mocy szesnastu koni mechanicznych. Konstrukcja i właściwości lotne tego samolotu wyprzedzały wszystkie inne konstrukcje motoszybowców z tych lat. Dopiero w latach siedemdziesiątych dwudziestego wieku zbudowano monoszybowce o podobnych właściwościach lotnych. Model wykonany w skali jeden do trzech, długości metr pięćdziesiąt dwa, rozpiętość skrzydeł trzy przecinek trzydzieści sześć centymetra.
Artur!
Nie. Chodź zrobić przerwę, tak sobie ustawiamy samoloty, byśmy zrobili. Jak leci ten samolot, ten samolot tam jak lata?
Obsługę, lot, yy, obsługę zawodu proszę o dopilnowanie, aby osoby postronne zostały przesunięte poza siatkę. Następny poleci pan Tomasz. Robimy przerwę, tak? W tej chwili zrobimy przerwę. Po przerwie dokończymy trzecią kolejkę. Trzymamy jednak lot pokazowy. Dokonamy wręczenia nagród. Prosimy o przeniesienie modeli do koło podium, żebyśmy mogli zrobić grupowe wspólne zdjęcie. Obsługę również proszę o dopilnowanie, aby osoby postronne zostały przesunięte za siatkę.
To jest zupełnie co innego.
To tu jest błąd.
Wiesiek ten
tutaj. No, a twój?
A mój to jest niemiecki zestaw redukcyjny. To są
Wszystkich pilotów prosimy o dostarczenie modeli koło podium, żebyśmy mogli zrobić sobie wspólne grupowe zdjęcie.
To jest typowa półmakieta.
Dobrze.
Bo tam, są, tam jest dziesięć procent można.
Dobrze, to teraz to wszystko się zgadza. To teraz masz słuszną pretensję do mnie.
Nie mam pretensji.
Nie, ale to jest nasz...
ja absolutnie Źle mnie rozumiesz.
Nie ma pretensji.
Nie mam pretensji, tylko uwaga, żebyście tak nie robili, bo to świat wystawia wam szereg. Niższą ocenę niż kurczę makieta, która była dosyć wysoko.
Mały pucharek.
Tak.
No to koniec zawodów, zaraz będą nagrody. Ja się niestety nie załapałem, może w przyszłym roku.
Tak, ale to było... Nie szkodzi.
I chcielibyśmy już poprosić kolegów, którzy zajęli trzy pierwsze miejsca i zawodnik z nazwiskiem Marek Szufa jest proszony, który latał modelem C S M.
Günten von Linden aus Deutschland. Drugie miejsce zajął kolega z Niemiec, pan Günther Anton von Linden. Tutaj zaszła mała pomyłka.
Pan Marek Szufa startował modelem Extra trzysta trzydzieści. A trzecie miejsce zajął kolega Julian von Acker.
Tych modelarzy.
Nagroda?
Nie,
Phoenix.
Szkoda.
Niestety nie. Wytrzymałe używa ten silnik niż czy Z D Z V F S.
Aber jetzt Hände voll, verdammte Scheiße. Das ja.
Panie Marku, prosimy.
Wer ist denn noch bei uns?
Pass auf, Beine, Beine, deine Beine. Ja, Christian, die sind doch da alle hinten.
Modele dajcie!
Mamy.
Aber auch mal Öl.
Marek, ty, ty za trzech starczysz z tym modelem. Za wielkość dostałem.
Wieder zurück.
Ja.
O, kurczę,
So, ähm.
Ja, der Anton ist auch gleich dran.
Oh nee.
Oh.
Nee. Hallo.
Ładny uśmiech prosimy.
Proszę Państwa, zaraz nastąpi wręczenie pucharów i nagród.
Już po zawodach nagrody wręczone. To koniec trzeciego dnia. Pierwszy raz taka impreza była w Bydgoszczy, ale trafiliśmy. Może będzie następnego roku także.
Przygotowywaliśmy właśnie dzięki pomocy wielkim sercem startującego tu w zawodach. Dziękuję również Państwu i wszystkim gościom, wszystkim zawodnikom za przybycie, za wspaniałą atmosferę. Dziękuję, że mieliśmy tylu wspaniałych widzów. Fundacja Wiatraczek na pewno nie zawiedzie Państwa w przyszłym roku, jeżeli tylko będziecie chcieli.
A na co dzień pilotuję duże samoloty typu za rok. Mniej więcej o tej samej porze.